Dzień dobry, panie marszałku, Wysoka Izbo. Pierwsza sprawa to projekt prezydencki. To nie jest projekt dotyczący skargi nadzwyczajnej. Tą kwestią zajmuje się projekt senacki. Chodzi o to, co najbardziej lubi pan prezydent Duda. Personalia, którym poświęcony jest ten projekt. Wpływowi prezydenta władzy wykonawczej na niezależny sąd. Szanowni Państwo, w sierpniu tego roku kończy się kadencja prezesów Izby Celne, Izby Cywilnej i prezesów, prezesa Izby Pracy i Ubezpieczeń Społecznych. Pan prezydent Duda chce mieć wpływ na obsadę tych dwóch prezesów izb Sądu Najwyższego. Przed Izbą Pracy toczy się postępowanie dotyczące statusu sędziów powołanych po kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku. I wreszcie kwestia manipulacji składami e, orzekającymi i przydziałem spraw. Pierwsza prezes Sądu Najwyższego będzie uzyskuje uprawnienie, żeby obchodzić kwestię kolejności wpływu spraw, obchodzić kwestię kolejności alfabetycznej nazwisk sędziów na, na liście. To jest rzecz, która jest po prostu niedopuszczalna. Chodzi tak naprawdę o dwie kwestie. Żeby prezydent Duda miał większy wpływ na obsadę stanowisk w Sądzie Najwyższym. Chodzi o to, żeby dalej manipulować składami orzekającymi i przydziałem spraw dla poszczególnych sędziów. To jest po prostu porażające, co prezydent Duda robi. Składamy wniosek o odrzucenie tego projektu.